Po rozbudowie jednostka ma między innymi cztery nowe boksy garażowe, część administracyjną, zaplecze socjalne, magazynowe oraz siłownię. Strażacy w komfortowych warunkach nie tylko odbywają służbę, ale również się uczą. Powstała bowiem sala szkoleniowa ze sprzętem dydaktycznym. Ponadto w obiekcie znajduje się nowoczesny punkt alarmowy, pełniący dodatkowo funkcję rezerwowego stanowiska kierowania komendanta miejskiego P S P w Słupsku, uruchamianego w sytuacjach awaryjnych. Cały budynek wyposażony został w przemysłowy monitoring ułatwiający nadzór nad obiektem oraz sterowaniem automatyką. W jednostce ratowniczo-gaśniczej numer dwa na stałe pracuje ośmiu strażaków w systemie zmianowym, a także dowódca jednostki i jego zastępca. Pożarnicy z ulicy Towarowej wyjeżdżają do zdarzeń w zachodniej części miasta, ale też do gmin Słupsk, Kobylnica i Kępice. W razie potrzeby pomagają na terenie całego miasta, powiatu, a nawet kraju. Modernizacja jednostki trwała od dwa tysiące siedemnastego roku i kosztowała niemal cztery miliony złotych. Większość, bo prawie dwa i pół miliona złotych, przekazał wojewoda pomorski. Po siedemset tysięcy złotych dały na remont Komenda Główna Państwowej Straży Pożarnej oraz Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. Dołożyły się też Wojewódzka Straż Pożarna i Słupskie Starostwo. Podczas uroczystości przekazano też samochody ratowniczo-gaśnicze Ochotniczym Strażom Pożarnym w Smołdzinie, w Łękowie i Łupawie. Wszystkie wozy w sumie kosztowały prawie trzy miliony złotych. Połowa tej kwoty pochodziła z dofinansowania z zewnątrz.